Witaj, zapraszam Cię na prezentację o ligaturze LU, dwóch liter składających się z litery L i U. Pokażę Ci trzy charakterystyki dla ligatury LU, które mogą łączyć się w jednym wyrazie. Popatrz, pierwszą cechą to odbicie, pamiętaj. Drugą cechą to zmiana kierunku, przejście z jednej fazy do drugiej. Trzecia charakterystyka to zasłonięcie. Omówię Ci każdą z nich. Pokażę Ci teraz konkretne przykłady słów. Pierwsza cecha, która łączy te słowa, to odbicie. Wszystkie te słowa łączy jedna cecha. Odbicie. Zobacz takie słowo jak lustro. Może być też lustro wody. Ewidentnie odbija obraz. Luneta również odbija obraz. Odbicie. Ilustracja to